Rób na ziemi to, z czego słyniesz w niebie. Człowiek, który usłyszał słowa takiego proroctwa, był nimi naprawdę zbudowany. Historia jest następująca. Było to spotkanie liderów różnych kościołów i na tym spotkaniu był człowiek, który był bardzo obdarowany proroczo. I on modlił się z każdą z tych osób i dla niektórych z tych osób miał słowo prorocze. I dlatego właśnie człowieka miał to słowo. Rób na ziemi to, z czego słyniesz w niebie. Człowiek, który przyszedł do modlitwy, miał bardzo owocną służbę. Przez wiele lat służył Bogu. I był naprawdę z tego zadowolony, ale przechodził jak każdy. Tak? Przechodził akurat wtedy bardzo ciężki czas, bardzo trudno mu było. I te słowa były na, dla niego naprawdę takim dużym zbudowaniem, takim podniesieniem na duchu, który przypominał sobie wiele razy w swoim życiu. To, o czym dzisiaj mówimy, to dar proroctwa. Proroctwo, czyli przekazywanie wiadomości od Boga. W pierwszym liście do Koryntian, czternasty rozdział, zaczyna się w następujący sposób. Podążajcie drogą miłości, gorliwie pragnąc darów duchowych, a zwłaszcza proroctwa. Ten bowiem, kto mówi językiem, nie ludziom mówi, lecz Bogu. Nikt go nie słyszy, a on pod wpływem ducha mówi rzeczy tajemne. Ten zaś, kto prorokuje, mówi ku zbudowaniu ludzi, ku ich napomnieniu i pociesze. Ten, kto mówi językiem, buduje samego siebie. Kto zaś prorokuje, buduje Kościół. Chciałbym, żebyście wszyscy mówili językami, jeszcze bardziej jednak pragnąłbym, żebyście prorokowali. Większy jest bowiem ten, kto prorokuje, niż ten, kto mówi językami. Chyba że jest ktoś, kto tłumaczy, aby to wyszło na zbudowanie Kościołowi. Przyjrzyjmy się po kolei temu tekstowi. Bardzo lubię to pierwsze zdanie w tym właśnie tłumaczeniu. Podążajcie drogą miłości, gorliwie pragnąc darów duchowych, a zwłaszcza proroctwa. Czyli miłość jest drogą. Miłość to jest to, czy, czy służymy darami nadprzyrodzonymi jak proroctwo, czy służymy naszymi naturalnymi darami, takimi chociażby jak nauczanie, czy cokolwiek robimy, to miłość jest tą drogą. Ale jednocześnie Biblia mówi, że jednym z wyrazów miłości jest gorliwe pragnienie duchowych darów, a zwłaszcza proroctwa. Dlaczego proroctwa? Proroctwa, ponieważ Bóg może do ciebie mówić. To rodzi wiarę, to pomaga służyć skuteczniej, to buduje innych, to jest także znakiem dla niewierzących. Biblia nam pokazuje pewien rozwój w życiu i w darach. Od języków, którymi budujemy siebie, poprzez proroctwa, którymi budujemy innych. Nie przeciwstawiamy tutaj, co jest lepsze, gorsze. Mówimy tylko, że więcej, tak jak pisze Paweł, więcej dokonamy. Więcej, no bo jeżeli prorokujesz do kilku osób, to to jest więcej niż kiedy budujesz tylko siebie. Jedno i drugie jest działaniem ducha i potrzebujemy budować siebie, ale budujemy siebie po to, by skuteczniej służyć innym.
Jakie są cele proroctwa? Trzy takie podstawowe, które są w tym fragmencie. Po pierwsze to jest zbudowanie. To jest historia na początku, tak? Człowiek, który słyszy słowa od Boga. Bo słowa od Boga mogą być bardzo proste. Te akurat słowa jest bardzo, bardzo piękne, są tak piękne, że powtórzę je znowu. Rób na ziemi to, z czego słyniesz w niebie. To są piękne słowa, ale czasami to są bardzo proste słowa, zapewnienie o miłości, o Bożej trosce, o Bożej opiece. I to nie, w, że te słowa są takie niezwykłe, tylko że te, w tych słowach, jeżeli one rzeczywiście są inspirowane przez Boga, jest duchowa moc. Druga, drugi aspekt to jest napomnienie. Pamiętam taki moment, kiedy prowadziliśmy sesję, często mówię, że prowadziliśmy jakieś sesje, jakieś spotkania, jakieś ewangelizacje. Robiłem tego sporo w swoim życiu i niektóre z nich były wyjątkowe. Ta, o której teraz myślę, chyba była najbardziej wyjątkową w moim życiu. Najbardziej wyjątkową mam na myśli takie nadprzyrodzone działanie Ducha Świętego. I po tej sesji naprawdę przez kilka dni czułem się wyjątkowo źle, taki, taką bardzo wielką duchową presję, takie duże duchowe obciążenie, trudno było mi się modlić, trudno mi było być z czegokolwiek za, zadowolonym, modliłem się, o, żeby to odeszło. Prosiłem innych o modlitwę, zacząłem pościć. O poście jeszcze nagram, ale poszczę nie dlatego, żeby przekonać do tego, do czegoś Boga, poszczę dlatego, żeby być bardziej wrażliwym na głos Boży. I właśnie w czasie postu przyszło mi do głowy takie zdanie. Tak odczuwałem, jakby Bóg mi mówił, ty nie jesteś ciężko atakowany, ty jesteś źle chroniony. Zdumiało mnie to zdanie. Myślałem, że to taki, że tak, tak wiele Bóg dokonał w czasie tej weekendowej sesji, którą prowadziliśmy, dlatego diabeł teraz mnie tak ciężko atakuje. A tutaj Bóg jakby odwrócił tą moją perspektywę i powiedział, ty nie jesteś ciężko atakowany, ty jesteś źle chroniony. I zacząłem się modlić, Boże, o co chodzi? I przyszło mi do głowy, że jest pewien człowiek, do którego mam żal, któremu nie przebaczyłem w swoim sercu. On kiedyś publicznie ze mnie zażartował, to był bardzo przykry żart, wykorzystał swoją pozycję, sytuację, też to, że on był przy mikrofonie, ja nie byłem, więc nie mogłem mu nic odpowiedzieć. I to mnie bolało. Później zapomniałem, ale nigdy temu człowiekowi nie przebaczyłem. I gdzieś ten brak przebaczenia był w moim sercu. I w momencie, kiedy pomodliłem się, powiedziałem, Boże, przebaczam temu człowiekowi, błogosławię go w Twoim imieniu. Wszystko odeszło. Byłem zszokowany. Gdyby nie to słowo prorocze, byłoby mi trudno z tego wyjść. Ktoś może powiedzieć, ale naprawdę takie małe przeba- brak przebaczenia tak wielkie skutki może sprawić w życiu? Tak, kiedy zbliżasz się do Boga, to wychodzi to jeszcze mocniej. Jest taki historia o Ananiaszu i Safirze, którzy dali część pieniędzy, a powiedzieli, że dają całe i nie chodziło o to, ile dali, chodziło o to, że kłamali. I ponieważ to był moment, to jest w Dziejach Apostolskich w piątym rozdziale, gdzie było przebudzenie, czyli Boża obecność była bardzo intensywna wśród ludzi wierzących w Kościele, to oni na skutek tego kłamstwa stracili swoje życie. Im bardziej zbliżamy się do Boga, im bardziej Go doświadczamy, to nasze mniejsze uchybienia mają większe konsekwencje. To jest tak, jakbyś rozświetlił bardzo mocno pokój, bardziej dostrzeżesz brud. I trzeci cel proroctwa to jest pocieszenie. Pocieszenie to wiadomo, wtedy, kiedy jest nam smutno, kiedy jest trudno, ale kiedy Bóg zapowiada, że On jest z nami i że On nas przez to przeprowadzi. Jedno z takich proroctw, które pojawiło się w latach siedemdziesiątych brzmiało: Oto wyciągam rękę i ogarniam mój lud, zawracając ich z własnych dróg i prowadząc ich na drogi, które ja sam wybrałem. Oto dzisiaj wyciągam rękę, aby formować i kształtować, aby odnawiać i umacniać mój Kościół. Mój lud nie jest gotowy. Przepasałem się i wyruszam do walki, a mój lud nie idzie za mną. Wydaję okrzyk bojowy, a mój lud nie słyszy. Ale teraz dosięgnę ich i potrząsnę. Teraz obudzę ich ze snu. Dłużej już nie będę czekał, gdy moje imię jest znieważane. Już nie będę się powstrzymywał, gdy mój lud jest sprowadzany na manowce. Objawię temu światu wielkość mojej chwały, moc mojej miłości, potęgę mojego ramienia. Ludu mój, otwórz oczy i słuchaj mnie. Położyłem na was rękę, aby was odmienić, aby nakłonić was do pójścia moją drogą. To jest Boża pociecha, że chociaż Kościół wydaje się w dużej mierze uśpiony, to jednak Bóg nim potrząsa, to jednak Bóg wybiera ludzi i ich używa do tego, aby oni innym nie tylko powiedzieli o nim, ale też by pokazali przez cuda i znaki. I zobacz, jeżeli do tego momentu dosłuchałeś o proroctwie, to możesz być zdziwiony, że tutaj nie ma poznawania przeszłości, opisywania przyszłości, wskazówek do życia, ponieważ do tego są dary poznania i mądrości, o których będę jeszcze mówił w kolejnych nagraniach. Kiedy to słyszysz, może się rodzić pytanie, no ale jak poznać, że to akurat Bóg do mnie mówi? W księdze Hioba, kiedy na Hioba przeszły te wszystkie nieszczęścia i trzej przyjaciele próbowali mu powiedzieć, że to z powodu jego grzechu, przysłuchiwał mi się pewien młodzieniec, nazywał się Elihu. I ten młodzieniec w pewnym momencie chciał zabrać głos, ale w tamtej kulturze to było niemożliwe, żeby zabrać głos z własnej inicjatywy, kiedy byli starsi ludzie wokół ciebie, chyba że oni cię poprosili. Ale on bardzo chciał, bardzo chciał. Więc opisuje, to jest w księdze Hioba w trzydziestym drugim rozdziale, mówi tak. Niech ja z kolei coś powiem, niech ja wyjawię swą wiedzę, gdyż słów jestem pełen, od wnętrza duch mnie przymusza, me serce jak wino zamknięte, rwie się jak nowe bukłaki, muszę powiedzieć dla ulgi, otworzę swe usta, przemówię. On mówi o dwóch rzeczach, o, tak, o tym, co nazywamy namaszczeniem prorockim, czyli o pewnym słowie, które w nim powstało i wewnętrznej pewności. Czyli jest pewne słowo, które Bóg ci daje i jest ta wewnętrzna pewność. Kiedy mówię, że jest pewne słowo, to to słowo może na wiele sposobów się objawiać, ale cztery z nich wymienię. Załóżmy, że Bóg chce przez nas powiedzieć: moje dzieci, kocham wam, kocham was i błogosławię. Tak? Proste, taki prosto. Więc to może przyjść jako dwa słowa. Moje dzieci, że modlisz się i cały czas przychodzą ci do głowy słowa moje dzieci, moje dzieci, a jednocześnie wewnętrzna pewność, że Bóg chce, żebyś to powiedział. A może być tak, że modlisz się i masz w głowie całe zdanie. Moje dzieci, kocham was i błogosławię. Masz całe zdanie i masz to wewnętrzne odczucie, żeby się tym podzielić. A może to jest tak, że nie masz żadnego zdania, tylko wewnątrz po prostu czujesz tak wyraźnie, jak bardzo Bóg nas... Mówi, słuchajcie, ja tak odczułam, jak Bóg bardzo nas kocha, jak bardzo nas błogosławi. A może to być obraz, że w wyobraźni widzisz dzieci, które biegną do ojca, a ojciec je przytula i na każdego z nich kładzie ręce w geście błogosławienia. Więc widzisz, to może przyjść na różne sposoby. Ale co jest ważne, że oprócz tych słów, czy jednego, dwóch słów, czy całego zdania, czy odczucia, czy obrazu, jest ta wewnętrzna pewność, że Bóg chce, żebyśmy się tym podzielili, że to od Niego. Ta wewnętrzna pewność może być w różnym stopniu. Ona zależy od naszego rozwoju w darach proroczych. Ona zależy od naszego życia modlitwy, od życia postu. To, co mówiłem w poprzednim nagraniu, pościmy nie po to, żeby przekonać Boga, pościmy po to, żeby być bardziej wrażliwi na to, co On chce nam powiedzieć. Więc jeżeli te dwie rzeczy zachodzą, to jest duże prawdopodobieństwo, że to mówi Bóg. Ale tak jak mówi to słowo, które teraz rozważamy, ten, kto mówi językiem, buduje samego siebie. Kto prorokuje, buduje Kościół. Chciałbym, żebyście wszyscy mówili językami. Jeszcze jednak bardziej pragnąłbym, żebyście prorokowali. Większy jest bowiem ten, kto prorokuje, niż ten, kto mówi językami, chyba że jest ktoś, kto tłumaczy, aby to wyszło na zbudowanie Kościołowi. Tylko we wspólnocie, gdzie są dojrzali ludzie, dar proroctwa może być prawidłowo rozpoznany. Tylko we wspólnocie, gdzie są dojrzali ludzie, można nauczyć się wzrastać w darze proroctwa. Co bada wspólnota? Po pierwsze, owoc ducha, czyli twój charakter. Bo to, co zbudujesz darem, ocalisz lub zniszczysz swoim charakterem. Szczególnie w momencie, kiedy przychodzi korekta do twojego życia. Jak wtedy reagujesz? Bo możemy źle reagować wtedy, kiedy przychodzi korekta i się buntować, ale możemy też źle zareagować wtedy, kiedy wszystko idzie dobrze i wpaść w pychę. A więc pierwsze, wspólnota bada owoc twojego ducha, tak? Czy to jest owoc Ducha Świętego? On przeważa generalnie w twoim życiu? Czy to jest owoc ciała, czyli uczynki, które prowadzą do złych rzeczy?
I druga rzecz, która podlega badaniu, to jest owoc twojej służby. Czyli twoja służba, twoje prorokowanie, jaki owoc wydaje. Pamiętam, kiedy zacząłem prorokować w takiej wspólnocie, w której byłem, pewien człowiek podszedł do mnie i powiedział: Andrzej, bardzo się cieszę, że zacząłeś prorokować. Odkąd zacząłeś prorokować, myślę, że czasami rzeczywiście to mówił Bóg, ale też zauważyłem, że inni odważniej zaczynają prorokować. Generalnie się z tego cieszę, ale chciałem ci powiedzieć jedną rzecz. Czasami jest tak, że coś jest spotkanie, my coś ustalamy, nie mówię tu o spotkaniu modlitewnym, tylko takim roboczym spotkaniu naszej grupy prowadzącej tą wspólnotę. I mówi, czasami coś ustalamy, potem modlimy się i potem ty prorokujesz i w proroctwie powtarzasz to samo, co ustaliliśmy. Mówi, czy naprawdę Bóg ma nam powtarzać, mówić nam to, co ustaliliśmy? Myślę, że to wtedy jest bardziej twoje myśli, ponieważ podoba ci się ten pomysł niż Boże. To była słuszna uwaga. Chociaż przyznam, że gorzka pigułka do przełknięcia dla mnie. Na zewnątrz rzeczywiście podziękowałem, natomiast w środku naprawdę było to dla mnie trudne. I oczywiście każdy może prorokować, ale nie każdy będzie prorokiem. Tak? Ktoś zażartował, jaka jest różnica między kimś, kto ma dar proroctwa, a kimś, kto prorokuje. Odpowiedź brzmi, jaka jest różnica? dwadzieścia lat. Tak około tyle trzeba regularnie prorokować na pewnym poziomie i wzrastać w tym darze i wzrastać w charakterze, żeby ktoś mógł zostać uznany za proroka. Tak jak nie każdy, kto łowi ryby, będzie rybakiem. Ale to nieważne, czy Bóg nas powoła do bycia prorokami, czy do używania daru proroctwa. Ważne jest, żeby nie lekceważyć Bożych darów, bo wtedy też lekceważymy dawcę, czyli Boga. I jak mówi Księga Zachariasza, nie lekceważcie dni skromnych początków. To powiedział do nich Bóg, kiedy odbudowywali świątynię jerozolimską. Ważne, żebyśmy nie lekceważyli dni skromnych początków, żebyśmy uczyli się słuchać Boga i żebyśmy zaczęli prorokować, dzielić się tym i pozwolili innym ludziom to oceniać. Dlaczego to jest aż tak bardzo ważne, powiem w następnym nagraniu, które brzmi dojrzałe proroctwo. Tam pokażę, jaki efekt takie dojrzałe proroctwo daje w naszym życiu. A teraz pomodlę się o to, żebyśmy byli otwarci na ten dar i kiedy skończę się modlić, modlić, ty też się pomódl i pozostań trochę tak w ciszy, w milczeniu po tej modlitwie. Może Bóg będzie chciał coś do ciebie mówić. Duchu Święty, dziękuję Ci, że Ty do nas mówisz. Dziękuję Ci za każde proroctwo, które usłyszałem w moim życiu, które mnie zbudowało, które mnie skorygowało i które mnie pocieszyło. Dziękuję Ci za tą łaskę, że czasami ja też mogłem mówić słowa prorocze, które były pomocne dla innych ludzi. I teraz proszę Cię za moich braci i za moje siostry, którzy słuchają tego nagrania. Wypełnij ich swoim duchem, wypełnij ich duchem proroctwa, aby słyszeli Twój głos i żeby w mądrości i miłości tym głosem dzielili się z innymi. Amen.